Dzień dobry, 23 kwietnia, sobota rano, tydzień przed przeprowadzką do domku. Robię grządki podwyższane. Tnę materiał po prostu. Chwilę mnie nie będzie, idę po deskę. O, jest taka 4-metrowa albo 5 decha. No i sobie robię, widzieliście na filmikach wczorajszym bodajże. Jest, jak złożyłem to do kupy wszystko, tą pierwszą zrobię ze 4. 198 rozmiar deski, to tak około 2 metrów długości mają i metr szerokości. No, widać. Deseczki oczywiście w marcu na początku przywiezione z tartaku. No, te przynajmniej, bo kolejne niedawno przywiozłem inne strugane. To nie musi być precyzyjna robota, super. Znaczy tak co do milimetra jest. 2, 4. Dobra, 4 mam, czyli dwa boki dłuższe. Teraz po metrze. 4 sztuki po metrze. Wieje wiatr, zimno w głowę. Aczkolwiek ciepło na słońcu, jak się coś robi. Czapeczkę trzeba ubrać, bo później wirusy jakieś z Szanghaju przylecą. Wirus totalitaryzmu przyleci. Dobra, metr. Bo nic innego to nie jest. No ale ludzie lubią myśleć, że straszny wirus. Wiecie, że tam zmarło 7 osób na nie wiem ile tam milionów, 25 milionów mieszkańców. Zmarło z chorobami współistniejącymi, żeby nie było. Także takie to tam plandemie globalistów, wiecie, o co chodzi. A jak nie wiecie, to się dowiedzcie, albo się już nigdy nie dowiecie. I metróweczka jest druga, jeszcze dwie.
Robota idzie dobrze. Dzisiaj płytki położyłem w łazience. Zafugowałem wszystko. Przedpokój i łazienkę. Nawet te świeże, które położyłem, zafugowałem dzisiaj, <laughs> pół godziny po położeniu. Na pewno to nie jest zgodne ze sztuką, ale sztukę my mamy gdzieś. Mam nadzieję, że się będzie trzymało wszystko i będzie wyglądało. Raz, dwa, trzy. Nie. Dwa, cztery. No, to jeszcze jedno. Jeszcze jedno jakby nie było. Widać mnie słabo. Ale trudno. Metr. Dobra, metrowa deseczka. A, jeszcze coś takiego. To odpad, dobra. To po 40, jak pamiętam, nogi. Nogi z kantóweczki 4,5 na 4,5. Struganej tym razem. 40. Potrzebujemy 4 nogi, wiecie, nie? No. Widać mnie? Widać. 4 nogi, jest 80. Cyk. 120. Raz, dwa, trzy i jeszcze 120, 10, 20, 30, 40, 160. Cyk. 160. I dwa razy po 30. Aj.
Dwa razy po 30, 160 i 90. Cyk. Takie na wzmocnienia to będą na bokach, zobaczycie zresztą. 10, 20, 30. Cyk. I będzie ładnie cała zużyta. To jest 30 i 30. To są po 40. Aha. Tyle. Będę teraz zbijał, to pokażę Wam w drugim filmie.